Podawali się za amerykańskiego żołnierza, lekarza z Syrii, inżyniera z platformy wiertniczej i wyłudzali od kobiet, które kontaktowały się z nimi poprzez internetowe portale randkowe, znaczne kwoty pieniędzy. Dwaj mężczyźni zostali zatrzymani przez policjantów Stołecznego Wydziału do Walki z Przestępczością i funkcjonariuszy Straży Granicznej. Działając od kilku lat, grupa oszukała co najmniej 7 kobiet na kwotę około 420 tysięcy złotych. Obydwoje usłyszeli zarzuty oszustwa i zostali tymczasowo aresztowani na 3 miesiące. Policjanci Wydziału do Walki z Cyberprzestępczością Komendy Stołecznej Policji i funkcjonariusze Straży Granicznej na terenie Wrocławia zatrzymali dwóch obywateli Nigerii, którzy za pośrednictwem internetowych portali randkowych oszukiwali samotne kobiety, wyłudzając od nich znaczne kwoty pieniędzy. Mężczyźni wprowadzili zauroczone nimi Polki w błąd, przedstawiali się m.in. za amerykańskich żołnierzy, lekarzy z Syrii czy pracowników platform wiertniczych i przekonywali pokrzywdzone kobiety do przekazywania pieniędzy pod pretekstem rychłego spotkania i wspólnej przyszłości. Działając w ten sposób mężczyźni oszukali co najmniej 7 kobiet na kwotę około 420 tysięcy złotych. W trakcie przeszukania kilku mieszkań na terenie Wrocławia stołeczni policjanci, którym wsparcia udzielali funkcjonariusze Straży Granicznej z Jeleniej Góry, zabezpieczyli nośniki danych i dokumentację bankową, które mogą świadczyć o tym, że oszukanych w ten sposób kobiet może być znacznie więcej. Postępowanie w tej sprawie nadzoruje Prokuratura Okręgowa w Warszawie. Mężczyznom zostały przedstawione zarzuty. Decyzją sądu zostali tymczasowo aresztowani na 3 miesiące. Sprawa jest rozwojowa, niewykluczone są dalsze zatrzymania. Śledczy weryfikują zebrany materiał dowodowy pod kątem ustalenia kolejnych pokrzywdzonych kobiet. Powyższa sprawa to jedna z tak zwanych form oszustwa nigeryjskiego. Przestrzegamy przed zbytnią łatwowiernością, w szczególności w stosunku do osób poznanych przez internet.